Już niebawem odbędzie się finał programu Rolnik szuka żony. Tuż przed wielkim wydarzeniem Joanna postanowiła odpowiedzieć na pytania fanów. Przy okazji w subtelny sposób napisała, co wydarzy się w ostatnim odcinku kultowego show. Rolnik szuka żony cieszy się ogromną popularnością. Każdy odcinek dostarcza widzom wielu emocji. Kamil i Joanna to para, której udział w programie przyniósł nie tylko rozpoznawalność, ale również miłość. Wszystko wskazuje na to, że łączące ich uczucie przetrwało próbę czasu. Dziewczyna na Instagramie podsumowała udział w produkcji T V P i tym samym zdradziła odrobinę za dużo. Rolnik szuka żony. Joanna zdradziła, co wydarzy się w wielkim finale, spełniło się moje marzenie. Joanna stara się być w stałym kontakcie z fanami na Instagramie. Dziewczyna chętnie opowiada o udziale w programie oraz dzieli się ciekawostkami z życia prywatnego. Tym razem partnerka Kamila wyjawiła, jaki będzie finał ich relacji. Widzowie doskonale wiedzą, że dwudziestodwulatka marzyła o znalezieniu miłości i założeniu rodziny. Odpowiadając na pytanie fanów, Asia otwarcie napisała, że właśnie udział w programie spełnił jej największe marzenie. Cieszę się, spełniło się moje marzenie, poznałam wielu cudownych ludzi. Czego chcieć więcej, zdradziła Joanna. Co więcej, Joanna opowiedziała również nieco więcej o pobycie w gospodarstwie Kamila. Dziewczyna wprost napisała, że bardzo miło spędziła czas. Wszyscy dbali o dobrą atmosferę. Było super, osoby, które pracują przy realizacji programu, dokładają wszelkich starań, żebyśmy czuli się dobrze podczas nagrań. Dzięki temu po prostu miało się ochotę tam być. Przekochani ludzie, napisała. Joanna nie ukrywa, że jest bardzo zakochana w Kamilu. W programie wielokrotnie padały czułe słowa i wyznania miłości. Widzowie mocno kibicują tej parze. W finałowym odcinku chętnie usłyszeliby o ich zaręczynach. Już wkrótce wszystko się wyjaśni, ponieważ piątego grudnia nastąpi ostatnie spotkanie z uczestnikami ósmej edycji.